Słuchajcie, moi drodzy, witam bardzo serdecznie dzisiaj na śniadaniu wielkanocnym. Na śniadaniu wielkanocnym. Jeżeli zaczynamy zawsze taką uroczystość, to odwołuję się do cyfr. Jest to nasze 16. śniadanie wielkanocne w tej placówce. Czyli, jak pamiętamy, w grudniu obchody 15-lecia były, a dzisiaj już uczestniczymy w 16. śniadanku wielkanocnym. Pan prezydent jest naszym resortowym prezydentem, jest po raz pierwszy u nas, jako że od kilku miesięcy pełni tą szczytną funkcję w naszym mieście. Witam wśród naszych gości pana dyrektora Sebastiana Zdończyka. Pan dyrektor reprezentuje Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie. Witamy serdecznie duszpasterza Pana Najświętszego Serca Pana Jezusa, księdza Romana. Ksiądz Roman. Witamy serdecznie panią Małgosię Jarysto, zastępcę dyrektora Wydziału Zdrowia i Spraw Społecznych Urzędu Miasta. Witamy serdecznie prezesów Spółdzielni Niewidomych, pana Kazimierza Soplaka i Betela Wernera. Witamy serdecznie panią Anię Buczkowską-Pawlik, szefową filii Miejskiej Biblioteki Publicznej numer 8 z Braci Gierymskich, tam gdzie corocznie prezentujemy nasze prace. Witamy koleżankę z ulicy Długosza, panią Iwonę Grotę z WTZ-u Pianę. I witam serdecznie wszystkich was tu obecnych, witam swoich współpracowników, no i witam młodzież, która praktykuje u nas, a dzisiaj nas wspomaga.
Bo gdyby Pan Jezus nie zmartwychwstał, na próżna by była nasza wiara, jak mówi apostoł. I życzę Wam przeżywania tych świąt radosnych, wiele pokoju, radości podczas tych świąt i żebyśmy tę radość tego pustego grobu i wielkanocnego poranka zanieśli do swoich domów, do swoich rodzin i do swoich miejsc pracy. Teraz pobłogosławi pokarmy, które leżą na stole. Panie Boże, pobłogosław ten posiłek, te pokarmy i tych, którzy to przygotowali, i naucz nas dzielić się chlebem i radością ze wszystkimi przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Do wszystkich tutaj obecnych, do Was, drodzy Państwo, chcę przekazać życzenia zdrowych, wesołych, pogodnych świąt. Przekazuję te życzenia w imieniu ratusza, w imieniu pana prezydenta Kobylińskiego, na ręce wasze, do waszych rodzin również, bo na pewno to świętowanie zaczynacie tutaj, ale będziecie je kontynuować w domach z waszymi rodzinami i proszę takie życzenia i pozdrowienia przekazać.
Myślał, że to zima, cały rok nie puści, wieki potrzyma, a tu puf, puf i proszę, wiosna jak zielony puch, a z wiosną niedziela palmowa. Już palmy skręcają kwiatuszki z bibuły, zielone listeczki, pewnie z tego wyjdą piękne palmeczki. Palma bije, nie zabije. Za 4 dni, za 4 noce doczekamy Wielkiej Nocy.
Wielkanoc, Wielkanoc, wielka radość w sercu, gdy chodzisz po świecie w kwitnącym kobiercu, na stole pisanki tęczą malowane, wśród zieleni trawy cukrowy barany, w wazie w wazoniku ciasta i wędliny, Wielkanoc i wielkie spotkanie rodziny.
Halo? Halo? Halo?
Nasz koszyczek będzie piękny, wszystko tam włożymy. Kilka jajek, chrzan skrobany, trochę soli, kromka chleba, baranek maślany, jeszcze pętką kiełbaski, do ozdoby barwinka, listeczki. Nie będziemy się wstydzić w kościele, chłopcy i dzieweczki.
Zniosła mi kura jajek 6, więc pytam się kury, czy mogę zjeść.
Koko, koko, ani sadzony, ani na twardo, ani jajecznicy nie, na miękko nie, nie, nie dam, choćbym miała pęknąć.
Więc pytam grzecznie kury, czy mogę uczyć te jaja na kogiel mogę? Spojrzała na mnie jak na osła i zawdakała wielce wyniosła, że?
Koko, koko, jaja na pisanki zniosłam.
Stało się w kancelarii prezydenta RP w Warszawie, na Krakowskim Przedmieściu. Również w tym spotkaniu uczestniczyłem i spotkał się z nami pan minister Cichocki, szef kancelarii. Nie mógł być pan prezydent Komorowski na spotkaniu, ale było nas sześcioro ze Związku Niewidomych i mamy obowiązek przekazać dla wszystkich placówek, które reprezentowaliśmy serdecznie. Tak się składa, że 40 lat pracy obchodzę i dali mi to. Za co oczywiście serdecznie podziękowałem, ale jest to zasługa nie tylko moja, ale w każdym razie na pewno jest to rzecz wspaniała. Jest wszystko w kancelarii prezydenta. Naszym gościom do spowiedzi trzeba chodzić, to niezależnie od życzeń. <laughs> No ale rozumiem, że została już, panie prezesie, rozwiana wątpliwość. Trzeba jednak iść. Już ksiądz powiedział, że trzeba. Naszym gościom